Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dzisiaj w nieco mniej profesjonalnych warunkach. Witajcie w mojej kuchni. Za moimi plecami gotuje się rosół. My tymczasem przyjrzymy się innemu dziełu sztuki, a jest to Mona Lisa, oczywiście autorstwa Leonardo da Vinci. Duży zestaw, 1503 elementy, cena katalogowa 440 zł bez grosza, natomiast na Alto widziałem za 350 i to dużo bardziej atrakcyjna, uczciwa cena. Jest złota rama, jest bardzo ładna mozaika, no i zobaczymy, jak to wygląda po złożeniu. Dodatkowo mamy tutaj informację, że można sobie puścić jakiegoś soundtracka, żeby jeszcze przyjemniej się budowało. To co? Lećmy! A dlaczego włoski mistrz zdecydował się namalować obraz żony nieznanego kupca, a potem nie chciał go sprzedać? Nie wiem, domyślam się, ale pewności nie ma. <laughs> W każdym razie, no tutaj chyba zbuduję sobie samodzielnie ramę, a potem najwyżej będzie fragment speedbuildu. Choć wiecie, domownicy nie są zadowoleni, że urzęduję pół dnia w kuchni. Tych złotych elementów jest naprawdę sporo. W ogóle fajnie, że mamy te transparentne worki z klockami i będzie można się tutaj solidnie pobawić. Tło bardzo ładne. No i poszukajmy instrukcji, chociaż tutaj wydaje mi się, że nie ma mowy o żadnych naklejkach, ale to jeszcze zobaczymy. <laughs> Nie mam dostępu do swoich noży, ale takie kuchenne też się sprawdzają. No i zobaczcie, pięknie, z tego co kojarzę, z tego co pamiętam, no to to było wymalowane na topolowej desce jakoś gdzieś tak w tym włoskim renesansie, czyli lata 1500 ileś, tutaj Wam się dokładnie wyświetla. Chociaż czy to wiadomo tak bardzo precyzyjnie, kiedy ukończono to dzieło? Wydaje mi się, że wątpię. W każdym razie, no pewnie będą jakieś materiały. Obecnie obraz wisi w Luwrze. No i co? Można sobie tutaj cosik poczytać. O? Całkiem duże podobieństwo, choć wiadomo, że tutaj raczej mamy do czynienia z formą abstrakcji. Idę budować. <laughs> Już nie zanudzam.
Widzowie, to jest po prostu obraz bardzo ładny w złotej ramie. Zerknijcie tylko, jak to się ładnie odbija w świetle. No i oczywiście budowa tej ramy jest trochę monotonna, ale tutaj mamy takie elementy, tyle złota, że w sumie nie pamiętam od złotej rękawicy Thanosa, żeby w jakimś secie było tego więcej. Co najważniejsze, te długie pozłacane belki, one nie są porysowane, także pod tym kątem jest świetnie. Być może ta Mona Lisa nie jest tak dobrze odwzorowana jak na przykład Hokusai, czyli wielka japońska fala, ale i tak jest przyzwoicie. Mojej dziewczynie bardzo się podoba, ja natomiast tak się zastanawiam, czy te górne partie no nie są zbyt jasne, bo tam wydaje mi się ta kolorystyka mogłaby być nieco lepsza. Jeżeli chodzi o technikalia, było 17 worków z klockami plus dwa takie nieponumerowane z wielkimi piaskowymi płytami, 43,5 cm długości, mniej więcej 30,5 cm szerokości oraz około 4 cm głębokości. Moglibyśmy wymienić te dwa nadrukowane klocki oczu na takie same, tylko że gładkie, ale moim zdaniem no to by wyglądało dużo gorzej. Zwróćcie uwagę na te ręce. Ja rozumiem, że tam trochę inaczej pada światło, no ale moim zdaniem ponownie to jest taki najsłabszy moment obrazu. Podoba mi się, jak spływa ten materiał, rękawy są w porządku, ale te cienie na twarzy również. To akurat tak średnio mi się podoba, ale tak naprawdę ten zestaw jest dokładnie tym, czym ma być. Jest taki solidny, duży, nic się tutaj nie rozwala. No i słuchajcie, jak za cenę około 350 zł, to te elementy są tutaj porządne, bo bardzo dużo brązowych, masa złotych, no i nawet te elementy mozaiki, tak jak żeście widzieli, to też nie są byle jakie maluteńkie klocki, nie jakieś tam, wiecie, docy, jak zazwyczaj w LEGO Arts, tylko po prostu jakieś wedge, mniejsze, większe, to się po prostu broni. Dużo gładkich elementów, no i podoba mi się ten zestaw oraz samo doświadczenie budowy, które jest taką odskocznią od, powiedzmy, budynków, samochodów, mechów czy kwiatów. O, zamiast kwiatka można kobicie kupić taki obraz. Też powinna się ucieszyć, szczególnie jeżeli ma jakieś takie artystyczne zacięcie. Co wy o tym sądzicie?
Wydaje mi się, że to ma wielki potencjał na kilkuzestawową serię. Wyobraźcie sobie na przykład dziewczynę z perłą w takiej srebrnej ramie <laughs> albo właśnie perłowej, następnie jakaś dama z gronostajem, być może twarz Vincenta van Gogha, wiecie, któryś z tych autoportretów, no i zawsze moglibyśmy sobie wyciągnąć obraz, całe to płótno z ramy, co jest fajnym patentem. Wystarczy kilka technikowych klocuchów i jak widać dało radę to ogarnąć. Największym minusem tego zestawu jest łapanie kurzu, bo właściwie ten secik stał u mnie 2 dni i już po prostu jakaś warstwa paprochów tutaj się pojawiła. Są naprawdę dobre proporcje tych gładkich płytek z jakimiś studami i to mi się naprawdę podoba. Elementy zapasowe, no widzę tam kilka ćwiartek, kilka tych najmniejszych serków, no i akurat na tym ujęciu widzicie te alternatywne klocki, jeżeli Mona Lisa miałaby nie mieć oczu. Czy ten tajemniczy uśmiech wyszedł? No tutaj zdania mogą być podzielone. W każdym razie, tak jak powiedziałem, od czasu do czasu takie zestawy są fajną odskocznią, więc jak najbardziej może to się pojawiać. W końcu nikt nas nie zmusza do zakupu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Hej!